Dobrze, dzień dobry, szanowni państwo, witam serdecznie w Urzędzie Miejskim w Starachowicach. W moim gabinecie mam najzdolniejszych uczniów sezonu 2023. Uczniowie, z którymi spotykaliśmy się na zakończeniu roku szkolnego. Cieszę się, że dziś goszczą w naszym gabinecie, dlatego że dziś wręczam stypendia dla najbardziej uzdolnionych uczniów starachowickich szkół podstawowych. To jest czwórka uczniów, którzy otrzymają stypendium o kwocie 3,5 tysiąca złotych na kolejne miesiące nauki, teraz już w nowym miejscu. Życzę powodzenia w tej nauce i gratuluję sukcesów, z których nie tylko rodzice, którzy dziś goszczą w urzędzie, są dumni, ale są dumni z tych sukcesów także nauczyciele, opiekunowie i tych sukcesów Wam serdecznie gratuluję. Maciej Zatorski.
Maciej Zatorski to uczeń szkoły podstawowej nr 9, który w mijającym roku szkolnym był laureatem siódmego wojewódzkiego konkursu z matematyki dla uczniów szkół podstawowych województwa świętokrzyskiego w roku szkolnym 22-23, a średnią ocen z obowiązkowych zajęć edukacyjnych uzyskał 5,73.
Michalina Włodarska. Brawo się należą, oczywiście, poprosimy.
Michalina Włodarska to uczennica szkoły podstawowej nr 1, laureatka szóstego wojewódzkiego konkursu z języka polskiego dla uczniów szkół podstawowych województwa świętokrzyskiego, a w minionym roku szkolnym uzyskała średnią ocen 5,67.
Gratulacje, brawo. Emilia Piełuć.
Emilia Anna Piełuć, uczennica szkoły podstawowej nr 6, finalistka czwartego wojewódzkiego konkursu z chemii dla uczniów szkół podstawowych województwa świętokrzyskiego. Emilia w minionym roku szkolnym uzyskała średnią ocen 5,44.
Dorian Kuźdub. Brawo, brawo, brawo.
I wreszcie Dorian Grzegorz Kuźdub, uczeń szkoły podstawowej nr 13, finalista czwartego wojewódzkiego konkursu z geografii dla uczniów szkół podstawowych województwa świętokrzyskiego. Średnia ocen z obowiązkowych zajęć edukacyjnych Doriana to 5,50. Gratulacje!
Przed chwilą zrobiliśmy małe konsultacje, kto z wyróżnionych chciałby coś powiedzieć. Zgodnie uznali, że nikt. <laughs> Chyba że komuś z Państwa uda się ich zachęcić. No to bardzo Wam dziękuję. Jeszcze raz. Brawa się należą.